Rozstęp mięśni prostych brzucha, objawy, leczenie, ćwiczenia. Rozstęp mięśni prostych brzucha, objawy, leczenie, ćwiczenia. Rozstęp mięśni prostych brzucha to rozejście się obu mięśni prostych brzucha na boki w obrębie kresy białej. Najczęściej pojawia się w ci kreska Y lub po porodzie, homo kreska e wyspitak kreska eum kreska czyzn. Jak sprawdzi, czy to rozstęp mięśni prostych brzucha? Jakie są jego objawy? Na czym polega leczenie? Kiedy konieczna jest operacja? Znak zapytania do jakiego lekarza się uda te przypad boci? Rozstęp mięśni prostych brzucha RMPB diastasis musculorum rectorum, jest to rozejście się obu mięśni prostych brzucha na boki w obrębie kresy białej. Miesiąc prosty brzucha znajduje się w samym jego centrum i dzieli się na dwie CZ, C, popczone kres biab. Kres biab stanowi mocne pasmo włókniste o długości około 33 cm i szerokości co najmniej 10 mm, biegnące porodkowo od wyrostka mieczykowatego, najni kreska ej pobo kreska ona z trzech koci tworzących mostek CZ bowieka, do spojenia bonowego. Mi, nie przylegaj do siebie w bani WZDB kreska kresy białej, taka jest norma. Jednak w okresie ci kreska Y, najczęściej w ostatnim trymestrze, kresa biała mo kreska e ulec zwiotczeniu i poszerzeniu pod wpływem zwiększonego wydzielania hormonów relaksyny i elastyny, które zmiękczaj tkank BCZN. Po porodzie nie zawsze dochodzi do samoistnego powrotu mięśni prostych do prawidłowego pobokreska enia. W takim przypadku rozpoznaje się rozstęp, rozejcie, mięśni prostych brzucha. Rozstęp mięśni prostych brzucha, przyczyny i czynniki ryzyka. Ryzyko rozejścia się mięśni prostych brzucha zwiększaj, kreska jest wyeliminowanie do kotca ci kreska Y oraz w pierwszym okresie po Bogu wicze tanga kreska uj cych mi, nie sk one brzucha.
Wysoka waga urodzeniowa dziecka ci kreska a mnoga kolejna ci kreska e nadmierna praca mi brzucha w ostatnim trymestrze ci kreska Y, nale kreska Y wyeliminowa do kotca ci kreska Y oraz w pierwszym okresie po Bogu ZW baszcza wiczenia anga kreska UJ mi, nie SK one brzucha. Mi, nie te poprzez powizie BCZ si z mi, niami prostymi, a ich przyczepem kotcowym jest kresa biaba. Z tego powodu ćwiczenia związane z obracaniem lub zginaniem tułowia w bok mogą powodować powiększanie się rozstępu. Niektórzy wśród przyczyn wymieniaj te kreska o ty bo, jednak zauwa kreska ono, kreska e rozejcie simi, ni prostych brzucha CZ to spotyka się u szczupłych i drobnych kobiet, którym brzuch bardzo w czasie ci kreska Y urósł. Z niektórych badań wynika, kreska e rozstęp ni prostych brzucha nie występowa u kobiet, które stosowały systematyczne ćwiczenia ni brzucha jeszcze przed zajciem w ci kreska, co pozwala wnioskowa, kreska e osłabieniem ni brzucha mo kreska e nie tak kreska e związek z występowaniem rozstępu. Przyczyn rozstępu mi, ni prostych brzucha u M kreska czy znajcz, ciej jest to tybo, szczególnie typu androidalnego, w której te buszcz gromadzi się głównie w brzuchu. Je kreska L i do tego M kreska czy ma CZ to kaszel, bo jest na przykład palaczem czy zmaga się z pochp, który podnosi ciśnienie w brzuchu przecinek to z czasem kresa biaba po prostu tego nie wytrzymuje i ulega ona rozciągnięciu, rozejcie, rozstęp, mi, ni prostych, a niekiedy nawet pęknięciu, przepuklina kresy białej. Rozstęp mi, ni prostych brzucha, objawy? Jak sprawdzi, czy to rozejcie się mi, ni prostych brzucha? Zwiotczenie i rozciągnięcie tkanki becznej kresy białej nie daje dolegliwości bólowych innych. Aby rozpozna rozstęp mi, ni prostych brzucha nale kreska Y wykona specjalny test. Pobu kreska si na plecach i zegnij nogi w kolanach. Stopy pozostaj na ziemi. Następnie lekko unie giebow, jak przy robieniu brzuszków.
Potem RK, palcami skierowanymi w dół, dotknij mi, ni brzucha od mostka do pepka. Jeśli w brzuchu pojawia wyczujesz dziur, mokreska eż w ni w bokreska Y3, 4 palce, oznacza to, kreska e cierpisz na rozstęp mięśni prostych brzucha. Wielu specjalistów zaleca rutynowe stosowanie testu na rozpoznanie RMPB w ostatnim trymestrze ci kreska Y oraz w pobogu od 3 doby po porodzie fizjologicznym i ciciu cesarskim. 2 Kreska rozstęp mięśni prostych brzucha, groźne konsekwencje prawidłowe napicie mięśni brzucha zapewnia utrzymanie narządów jamy brzusznej na odpowiedniej wysokości i powoduje właściwy nacisk trzewi na okolice lędźwiowka ergo zbupa. Zapobiega to pogłębianiu lordozy lędźwiowej i zwiększaniu przodopochylenia miednicy. W przypadku rozszczepu mięśni brzucha funkcja ta kreska E zosta zaburzona, przecinek prowadzi do utrwalenia nieprawidłowej postawy ciała i w konsekwencji do występowania przewlekłych bólów krzyż kreska A. W skrajnych przypadkach mokreska E dochodzi do przepukliny znacznych rozmiarów i przemieszczania się do niej narządów jamy brzusznej. 1 mokreska liwoci pozostaje wtedy leczenie operacyjne. 1. Rozstęp mięśni prostych brzucha, do jakiego lekarza się uda? Z rozstępem mięśni prostych brzucha nale kreska Y się uda do fizjoterapeuty zajmującego się rehabilitacji kobiet w ci kreska Y i po porodzie. Rozstęp mięśni prostych brzucha, leczenie w przypadku stwierdzenia rozejścia się mięśni prostych brzucha w ci kreska Y lub po porodzie zaleca się ograniczenie czynności anga kreska uj te boczni brzuszne, takich jak podnoszenie ci kreska szych przedmiotów. Ćwiczenia mogły wprowadzane po zakończeniu okresu pobogowego, ponieważ kreska przed jego ukończeniem nie nale kreska Y wykonywa opcji kreska ajcych wiczet fizycznych. Wa kreska ny jest tak kreska E prawidłowy sposób wstawania z bu kreska K, z le kreska enia bokiem, czy zgicie stawów kolanowych i biodrowych zamiast zginania tubowia podczas innych codziennych czynności. W leczeniu rozszczepu mięśni prostych brzucha mokreska na zastosowa odpowiednie ćwiczenia.
Mogby one wprowadzane po zakończeniu okresu pobogowego, ponieważ kreska przed jego ukończeniem nie nale kreska Y wykonywa opci kreska ajcych wiczet fizycznych. Po porodzie fizjologicznym lub ciciu cesarskim odpowiednie ćwiczenia S zalecane od 3 do 5 razy dziennie po 10 powtórzeń w serii. Nale kreska Y jest stosowa do momentu zmniejszenia się rozstępu dookoła kreska na wtedy ostro kreska nie rozpocz odpowiednie ćwiczenia wzmacniajcemi, nie brzucha, testuj CCZ 100 szeroko kresy białej.